Dzisiaj bardzo szczególną relację chcemy Państwu zaproponować, mianowicie pierwszą być może w historii mediów relację z odbioru, bo chyba tak to należałoby powiedzieć, pracy doktorskiej pewnego młodego człowieka, a jest nim, tu się kończą powoli żarty, Andrzej Dudi Dudziński, znakomity grafik, satyryk, przyjaciel Trójki. Rozmawiam z panem Januszem Foglerem, który jest, czy zechciałbyś się przedstawić oficjalnie jako
Dziekanem Wydziału Sztuki Mediów Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie, w której to właśnie Akademii absolwent tejże Akademii Andrzej Dudziński postanowił obronić doktorat.
<laughs> Szczegóły, jak do tego doszło, drogę zapewne nam opowie Andrzej sam. Natomiast może o tymże wydziale. Media pytają o Wydział Sztuki Mediów. No, niewiele jest takich wydziałów, które by zawierały w sobie nazwę media.
To jest stosunkowo nowy wydział, bo w tym roku kończymy pięć lat, chociaż sztuka mediów swoimi korzeniami sięga aż do profesora Jarnuszkiewicza, czy profesora Winiarskiego, czy profesora Gierowskiego. Na Akademii ten nurt i ta tematyka była zakorzeniona mocno. Na Wydziale Sztuki Mediów mamy takie potężne postaci polskiej kultury jak Leon Tarasewicz i Paweł Susid, to jest przestrzeń malarska, jak Grzegorz Kowalski i jego doktoranci, czyli Artur Żmijewski czy Kasia Kozyra, to jest pracownia przestrzeni audiowizualnej. Jest również pracownia działań przestrzennych Mirka Bałki, to jest też sztuka mediów. Na Wydziale Sztuki Mediów jest Krzysztof Wodiczko i jego również działania oraz potężna fotografia i realizacja obrazu, gdzie jest mnóstwo naszych pracowników oraz nasi doktoranci, jak Tomek Sikora, Tomek Tomaszewski, częściowo w tej chwili Andrzej Dudziński, przygotowuje się Andrzej Świetlik, jest Rosław Szajbo, jest Wojtek Prażmowski, czy też jest Prot Jarnuszkiewicz i Witek Krasowski. Armia znakomitych twórców. Realizacja obrazu to Andrzej Jaroszewicz, reżyseria to jest Marcin Jarnuszkiewicz, ale z tym wydziałem jeszcze związana Anda Rottenberg, Monika Małkowska czy Milada Ślizińska, czyli też mamy mocne zaplecze teoretyczne.
Znakomite pióra.
To jest taki wydział, można powiedzieć, na Powązkach, bo to jesteśmy w tej części.
No właśnie, miejsce jest bardzo szczególne. <laughs> Państwo sami je sobie wybrali. Jechałam z duszą na ramieniu tutaj, ale w efekcie czy w finale tej podróży nie jest źle. Jest to piękne miejsce.
Akademia, Akademia ten budynek dostała osiem dziesięć lat temu od miasta. To jest wielka zasługa profesora Wieczorka, który wywalczył go dla Akademii, a Wydział Sztuki Mediów w zasadzie rozpoczął wykorzystywanie tego obiektu. Teraz tutaj dobudowujemy kawałek dla rzeźby, rozwijamy się, ale generalnie najbardziej cieszymy się z tego, że tu studenci chętnie przychodzą i mamy ogromne zainteresowanie wydziałem oraz to, że wszyscy najlepsi chcą tu wykładać. I tak naprawdę, teraz powiem coś strasznego, ale naprawdę już niewiele jest osób w kraju, których chcielibyśmy zatrudnić.
O, no cóż, bo rzeczywiście już mało nazwisk pozostało do wymienienia, bo te największe już padły, można powiedzieć, z mieszkających w Polsce, również spoza Polski. No dobrze, a na czym polega praca doktorska? Do kogo pan dziekan by mnie teraz skierował, żeby dowiedzieć się, na czym polega praca doktorska na tym wydziale?
Ja sądzę, że o tej pracy doktorskiej najlepiej opowie, jeżeli nie Andrzej Dudziński, to jego promotor, Prot Jarnuszkiewicz. Ale tutaj są prace albo z działań przestrzennych, albo działań multimedialnych, intermedialnych, z fotografii, z realizacji obrazu. Praca Andrzeja jest najbliżej fotografii i działań multimedialnych. On swoją pracę wykonał w katedrze fotografii i realizacji obrazu. Praktycznie są to jego nowe dzieła, dosłownie kilka dni temu dostarczone i dzisiaj były przedmiotem obrad Rady Wydziału. Rada Wydziału na swoim posiedzeniu dzisiaj postanowiła
Dzisiaj, czyli dwudziestego maja, bo wtedy odbywa się ta uroczystość.
dwudziestego maja, tak? Przyjęła pracę. To jest część praktyczna, jeszcze jest znakomita część teoretyczna, którą Andrzej również przygotował, Dudziński. I, i ta praca będzie miała publiczną obronę najprawdopodobniej piątego lub szóstego czerwca, nie pamiętam w tej chwili.
A co znaczy publiczna obrona takiej pracy?
Chcielibyśmy... Publiczna obrona polega na tym, że to jest otwarta obrona. Są recenzenci, promotor i doktorant i w całym tym procesie mogą wziąć udział wszyscy chętni. To jest otwarta wystawa, jest w tej chwili do obejrzenia jako element tej pracy doktorskiej i również sama publiczna obrona jest również otwarta dla wszystkich chętnych.
No bardzo dziękujemy. Czujemy się zaproszeni. Może Państwo, którzy nas słuchają także. Rozmawiałam z panem dziekanem Januszem Voglerem.
Już odda.
W takim razie, zanim dotrę do pana Prota Jarnuszkiewicza, który jest promotorem pracy, to zapytam pana profesora Macieja Buszewicza o jego opinię, tak, bo recenzent wydaje w zasadzie opinię.
Który jest promotorem, tak.
Tak, recenzent wydaje opinię i jest tyle obrazków, a każdy składa się przynajmniej z trzech elementów, że ta opinia pewnie i recenzja będzie jakiejś niezwykłej obfitości, ale to, do czego się Andrzej Dudziński przyznaje, a wręcz o tym pisze w swojej dysertacji na temat dzieła, że to nie on fotografuje, tylko aparat fotograficzny, że zawierzył wszystkim automatycznym funkcjom tych urządzeń i on robi notatki, z których potem buduje te bardziej intelektualne, słowo dosyć dużej wagi, ale frywolne obrazy. I to, że gdzieś nam wszystkim, przynajmniej z mojego pokolenia, Andrzej Dudziński kojarzy się przede wszystkim jako rysownik, ojciec słynnego Dudiego, to nie zmienia faktu, że od wielu lat już pracując dla wydawnictwa Znak, zaczął robić aluzyjne, intrygujące kompozycje fotograficzne. Czasem z lepszą, czasem z gorszą typografią, ale w tych obrazach, które oglądamy, szczęśliwie typografii nie ma i w związku z tym możemy z radością patrzeć na to, jak Andrzej myśli o obrazach, jakie skojarzenia on sam sobie znajduje i je stara się nam sprzedać.
Cudownie. Rozumiem, że już pan profesor część recenzji napisał głosem.
No właśnie, już mi zostało coś w głowie, więc to wystarczy tylko usiąść przy klawiaturze I dokończyć.
<laughs> Dziękuję bardzo. Pan profesor Maciej Buszewicz.
Dzięki.
No i rzeczony promotor pracy Andrzeja Dudzińskiego, pracy doktorskiej, która no z naszego punktu widzenia oglądających jest po prostu wystawą, ale w bardzo szczególnym miejscu. Pan Prot Jarnuszkiewicz, no <laughs> przepraszam, wzruszam się, ponieważ wielokrotnie prowadziłam wywiady z pańskim ojcem, a tu widzę, młode pokolenie już jest nawet promotorami. No dobrze, to był żart, a teraz wszystkich tutaj pytam, na czym polega specyfika pracy, no bo nam się praca doktorska kojarzy z pracą naukową, napisaną, nic do oglądania, nic przyjemnego przy okazji. Na czym polega w ogóle ten wydział? No on co prawda istnieje już pięć lat, niemniej na co dzień zwykły śmiertelnik tu nie trafia i tak dalej, i tak dalej. Kontynuuję ten styl pytania, na czym polegało promowanie tej pracy i czy zechciał pan na początku jeszcze więcej o sobie powiedzieć, bo gdyż, powtórzę, lepiej znam pańskiego ojca, znałam kiedyś dziadka.
Ja nazywam się, jak pani wspomniała, Prot Jarnuszkiewicz. Skończyłem Wydział Operatorski w Łodzi, a na tym wydziale jestem prodziekanem, szefem katedry fotografii, na samej akademii pełnomocnikiem rektora do spraw zagranicznych, no i trzecim pokoleniem Jarnuszkiewiczów w tej uczelni. Jeśli chodzi o samą tą pracę i czym ona była dla mnie, bycie promotorem tych prac, właściwie można by powiedzieć, że dużą przyjemnością i dużą nauką, bo to, co Andrzej zaproponował i to, co widzimy tutaj w tej galerii, którą się opiekuję, czyli w naszej galerii wydziałowej na ulicy Spokojnej, to wielkoformatowe prace będące kolażami fotograficzno-graficzno-malarskimi i będące taką przestrzenią obrazu, która jest dla mnie jako fotografa czymś niezwykle interesującym. To znaczy ja byłem wychowywany w kulcie pojedynczego obrazu, w kulcie pojedynczej klatki, w, w takim misterium tego zjawiania się obrazu na celuloidzie przez takich wielkich profesorów jak profesor Jerzy Wójcik czy profesor Witold Sobociński, gdzie właściwie ta klatka była nienaruszalna. Przez samą formułę pracy na tym wydziale, pracy na Wydziale Sztuki Mediów, gdzie fotografia jest tylko, tylko i aż materiałem, jest medium, jest jakąś przestrzenią, którą się przetwarza. Jest to dla mnie niezwykła nauka, także kompatybilna z tym, co tutaj jest na tych realizacjach, to znaczy naruszenie samej struktury fotografii i połączenie tego, czym jest malarstwo, czyli działanie gestem, działanie kreską, działanie pewną swoją bardzo spersonalizowaną formą wyrazu artystycznego czy plastycznego i połączenie tej formuły z taką mimetycznością fotografii, dosłownością, przełamywanie, szukanie zależności między tymi przestrzeniami. Niezwykle ciekawe i niezwykle pouczające nawet dla promotora.
A proszę mi powiedzieć, czy to jest norma na tego typu wydziałach, no na Akademii Sztuk Pięknej czy w Szkole Filmowej, norma, że tak oto prezentuje się prace doktorskie?
Ja, będąc humanistką, jestem przyzwyczajona do czterdziestu stron maszynopisu. Koszmarnej nudy oczywiście.
Takie jest założenie, to znaczy doktorat ze sztuk plastycznych zakłada stworzenie dzieła, które oczywiście także jest wsparte pracą teoretyczną, którą doktorant musiał zrealizować, napisać, zawierającą opisy inspiracji, własnych rozmyślań i często także opisów technicznych, bardzo bezdusznych, ale niezbędnych w wypadku takiej procedury jak doktorat.
Ma obudowę.
A same dzieła no, są obiektem, na podstawie którego ten doktorat jest broniony. Czyli doktorat jest jakąś formą badania naukowego i w tym wypadku była to przestrzeń badania zależności fotografii z grafiką, z rysunkiem, z działaniami cyfrowymi na obszarze tych dwóch mediów. Tak więc to stało się przestrzenią tej ekspozycji i tym samym właśnie główną częścią doktoratu.
Profesor nadzwyczajny Prot Jarnuszkiewicz. Dziękuję bardzo panu.
Bardzo dziękuję.
No i podchodzimy, przepraszam bardzo, do bohatera tego wieczoru.
Chciałbym przedstawić operatora filmowego Andrzeja Wojciechowskiego, z którym pracujemy teraz nad filmem Mój ojciec Staś, którego opinia jest dla mnie niezwykle cenna.
Ojciec oczywiście Magdy, twojej żony Dyga.
Ojciec Magdy, tak. Ale Andrzej Wojciechowski robi do tego filmu zdjęcia, stąd się znamy. Ale dlaczego uważam jego opinię za niezwykle cenną dla siebie? No to wiadomo, no on jest operatorem filmowym, on patrzy na to trochę inaczej niż fotograf, ale jednocześnie jesteś też fotografem.
Czy w związku z tym mogę prosić, zanim porozmawiam z bohaterem tego wieczoru, o opinię operatora filmowego. Andrzeju, nie znikaj, bo jeszcze chciałabym z tobą porozmawiać.
No, ja jestem pod dużym wrażeniem tych prac, bo to jest niezwykła umiejętność operowania przez Andrzeja takim detalem fotograficznym i budowanie z takich bardzo drobnych rzeczywistości, całych takich plenerów fotograficznych, świata w skali makro, który nabiera w ten sposób jakichś w ogóle niesamowitych znaczeń i kontekstów i budują się z tego całe takie mikrokosmosy, mikrocząsteczki.
Pięknie, Andrzeju. Musimy wydać te wypowiedzi w wersji pisanej, te wypowiedzi osób dzisiaj pytanych przeze mnie.
Ja teraz mogę sobie podukać,
Tak, tak możesz, spokojnie. To ja bardzo dziękuję. A czy możemy do drugiej sali przejść, bo tam troszeczkę ciszej może?
ale nie licz na to, że skoro to jest część praktyczna pracy doktorskiej, to będziemy serio.
<laughs> Nie liczę na to, liczę bardzo na to, żebyś w swoim stylu, no właśnie, oprowadził nas po całej tej sytuacji.
Ja to robię już od kilku lat, te tak zwane obrazy cyfrowe, no nie wiem jak to inaczej nazwać, fotokolaże ktoś powiedział, no są to po prostu kompozycje malarskie składające się z elementów fotograficznych.
Jak to technologicznie powstaje? My, nie fotografowie, nie wiemy.
W bebechach, w bebechach komputera. Najpierw jest zdjęcie.
Zaczyna się od czego? Od aparatu fotograficznego.
Najpierw jest pstryk. Nie jest to słowo przez poważnych fotografów poważane, ponieważ pstrykacz jest pejoratywny, ale najpierw jest to kliknięcie. Dzisiaj to jest aparat cyfrowy, więc tam w ogóle to kliknięcie jest umowne.
A potem jest przeczesywanie archiwów, no, setek i setek albo i tysięcy zdjęć, z tym, że
Ale wynik tych prac fotograficznych jest oczywiście już w komputerze. Nie oglądasz tego na odbitkach.
tak, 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 tak. Nie, żałuję, no ale już nawet nie na slajdach, ale może jest trochę łatwiejsze do ogarnięcia. Natomiast bardzo wiele z tych znaków, z tych symboli powstaje na zamówienie, że ja szukam czegoś jeszcze. Mam już część jakiejś kompozycji i myślę sobie, aha, tu by mi się przydało coś takiego i wtedy albo szukam, czy tego nie mam, albo to robię po prostu jeszcze raz zdjęcie, ale takiego kawałka liny jakiś z jachtu czy z okrętu zasupłanego, na, rozczochranego na plaży, no tego bym nie wymyślił.
No,
To są wszystko rzeczy znalezione, porwane, takie wejście do namiotu, ten znak graniczny z drugiej strony sfotografowany. No,
no jest morze, jest morze, za co ci bardzo dziękuję. Skrawek, ale <laughs> jest.
jest jeszcze jeden ekspert, Wojciech, człowiek teatru, a jednocześnie wielki znawca sztuk wizualnych.
Tak, człowiek teatru, tak.
Zresztą Wojtek otwierał wiele moich wystaw.
Bardzo lubię rozpoznawać te elementy na twoich wystawach, które już gdzieś kiedyś widziałam. One kontynuują tę opowieść. No ja jestem takim kronikarzem trochę od piętnastu lat twojej twórczości. Jak widzę tę lalkę, tę straszną lalkę, której się boję, element twoich kolaży, to wiem, gdzie jestem.
Tak, tak. Wiem, o czym mówisz, boś to kiedyś bardzo...
No właśnie.
Ja myślę, że to w ogóle na tym polega, że to jest dla mnie też déjà vu. Poza tym te wszystkie rzeczy są déjà vu, bo one gdzieś już kiedyś istniały w innej formie. Ja lubię znajdywać rzeczy i nadawać im inne znaczenie. Wiesz, no tutaj jakiś manekin, który nagle w innym świetle, w innym... Niektóre rzeczy są bardzo łatwe do przetransponowania w taką nierzeczywistą rzeczywistość, a z niektórymi się trzeba trochę pomęczyć, ale ogólny zamysł jest taki, żeby brać rzeczy zwyczajne, najchętniej takie, koło których większość ludzi obojętnie przechodzi, nic w nich nie widząc nadzwyczajnego, nadawać im to nowe znaczenie i potem mieć przyjemność z tego, jak widzi się zdumienie, a czasami nawet takie, no, oczarowanie tym, że ktoś im wskazał inny sposób patrzenia, ktoś nam podsunął, to zresztą też bardzo pięknie powiedział Kasior, że to artysta bierze jakiś taki odłupek czegoś, jakiś kamyczek, jakiś patyczek, bo widzi w nim już, tak jak rzeźbiarz w pniu jakimś już widzi kawałek rzeźby i, i po prostu no, na tym może nasza funkcja polega. Ja nie lubię marnotrawstwa i nie lubię tego uczucia, że coś jest bezpowrotnie stracone. I może dlatego zbieram te różne rzeczy. Czasami to są rzeczy bardzo stare, a czasami są nowe.
To ja bardzo dziękuję. Będziemy kontynuowali w Gdańsku, w Łaźni Nowej. Andrzej Dudziński, zasłynąłeś jako osoba, która otwierała niejedną wystawę Andrzeja Dudzińskiego. Pan Wojciech Pszoniak.
To jest mój ukochany artysta, nie tylko mój przyjaciel, ale w związku z tym za każdym razem, jak jakaś jest jego wernisaż czy wystawa, to próbuję jakby nadać ton żartobliwy. No i wystąpiłem tutaj jako recenzent tych prac. Zostałem wydelegowany z mojego środowiska aktorskiego, żebym się zorientował, jak wygląda doktorat w środowisku artystów, malarzy, bo my też piszemy doktoraty. Śmiali się, więc myślę, że to było śmieszne.
Dziękuję bardzo. Wojciech Pszoniak, nasz ulubiony artysta.
Ściskam.